Straciłem wyczucie, nie będąc biednym, urzekła mnie historia. Przy zwoju serpentyn, teraz aplauz idiotów jest znakiem zbędnym. Wypada z wózka i jesteś niepotrzebnym. Straciłem wyczucie, nie będąc biednym, urzekła mnie historia. Przy zwoju serpentyn, teraz aplauz idiotów jest znakiem zbędnym. Wypada z wózka i jesteś niepotrzebnym. Karuzela na zaśmieconym pobojowisku, punkt sporny pazernych do szpiku kości pysków. Krzywa osiągnięć nie doprowadza do wytrysku, a naturalne puszczalstwo jest wyznacznikiem zysków. Cały urok niezbyt przyjemnej dla oka sprawy upada wraz z pojęciem o braterstwie bez nagany. Dobierz dary, ej stary, chcesz się dostać do środka, by usłyszeć fanfary? Zacznij pisać przy ziemi, w promocji idziesz po laury. Inna kategoria wyjścia, slumsów tam żyłeś prawdą, teraz błędne koło Koluniu sprawą ważną. Kurwa, zazdrość ma mną kierować, zabezpieczać się w ten sposób to jak siebie wysterować. Brak odejścia malarza od pracy, brak obiektywnej i suchej interpretacji po kolacji. Respektuję tylko naciśnięcie spacji. Potrzebujesz owacji, masz dostatek motywacji. Mości bity pan za kierownicą Daci. Sprawdź, oceń szczyla, bo wielu jest tym, co pierdolcu wymijasz. Chcesz oszukiwać? Białe jest zawsze jedno, wolne krzesełko wywodu sedno.
Świat, który odbija się w mych okularach, nie przenika i powala jego zwykłość, monotonia, zakłamanie i mikrofon, jedna miłość. Do słowa zażyłość jak kontrola do bombienia. Wiele nagrywek, nic nie zmienia, wciąż moda na hardcore pokolenia. Jedna przyczyna tego istnienia, niedowartościowanie, stres, brak wiary, obłąkanie. Wokół setek wersów, wokół przesterowanych basów. Zamknij wszystkie drzwi, zabezpiecz kompletem zasów. Oczekujesz wciąż rarytasów, fałszywych kontaktów, już nie zauważasz. Jeden wątek zatępiony wciąż pochłaniasz. Zmieniasz zdania, bo tak modnie. Myślisz, że tak jest dobrze, jest odwrotnie. Piszę słowa bezkontrolnie, minimum swej strony. Kolejny krążek zatracony, przegrywanie duplikatów, kopiowanie tych samych tematów, pokazywanie gotyckich emblematów. Nie chcę należeć do tego schematu, wolę pisać niż składać setki autografów. Bo dziełem wykreowanym przez otoczenie, przymusowe wkurwienie, depresja, szukanie panaceum. Twój wielki brat osiąga apogeum, wielki szczyt, ale on mnie nie przytłoczy. Kwota Kuba mody nie przeoczy, szybka analiza, przejrzenie na oczy. Może wreszcie prawdziwe ja w was wkroczy.
Straciłem wyczucie, nie będąc biernym, urzekła mnie historia. Przy zwoju serpentyn, teraz aplauz idiotów jest znakiem zbędnym. Wypada z wózka i jesteś niepotrzebnym. Straciłem wyczucie, nie będąc biernym, urzekła mnie historia. Przy zwoju serpentyn, teraz aplauz idiotów jest znakiem zbędnym. Wypada z wózka i jesteś niepotrzebnym.